Tarararau. Hejka, jestem po lekturze oto tej książki pani Sylwii Zientek i chciałam w dwóch zdaniach powiedzieć, co myślę o tej książce. Widzicie, jest ona dosyć spora objętościowo. Myślę, że warto sięgnąć po tę pozycję. Nie jest ona tylko dla miłośników sztuki. Na pewno też zaciekawi kobiety, bo jest właśnie o kobietach. Jest o kobietach z przełomu XIX i XX wieku. Nasze bohaterki pięknie są przedstawione na tle ówczesnej sytuacji społeczno-kulturowej, tak mogę to pokrótce ująć. I ogólnie bardzo mi się ta książka podobała. Dużo się z niej dowiedziałam takich ciekawostek, smaczków. Poza tym biografie samych kobiet, bohaterek bardzo ciekawe, poruszające, zapadające w pamięć, zostające z nami na dłużej. Ja po lekturze bardzo mocno byłam smutna, dlatego że w większości są to smutne historie, smutno się kończące. Książkę oceniam właśnie jako bardzo dobrą, dlatego że spowodowała u mnie bardzo dużo refleksji na temat życia, przemijania, sensu życia. Te historie tych kobiet, mimo że rozgrywały się 100 lat temu, są bardzo podobne do naszych historii. Autorka pięknie tutaj jakby nakreśliła te postacie, ale też pokazała, z czym się zmagały. Miały takie same problemy jak my mamy, problemy z relacjami, z mężczyznami, problemy finansowe, problemy właśnie rodzinne, problemy z dziećmi, i ogólnie podążanie właśnie za swoimi marzeniami, z czym się to wiązało, jaką cenę te kobiety płaciły za to, że nie poddawały się, ale właśnie szły do przodu. Jeszcze w tych trudnych czasach i historycznych, ale i też takich dla kobiet. Kobiety wtedy nie miały chociażby prawa wyborczego i były tak troszeczkę traktowane jak podgatunek. Jestem poruszona tą książką.
Bardzo długo o niej myślałam. A tutaj jest fragment wspomnień jednej z bohaterek, pani Alicji Halickiej, który bardzo mnie ujął i zapadł mi w pamięci. I pani Alicja we swoich wspomnieniach pisze tak. Raz jeszcze rekapituluję swoje istnienie. Przypadek kazał mi żyć w najbardziej niespokojnej epoce historii. Urodzona pod koniec XIX wieku, przeżyłam dwie wojny, rządy barbarzyńców i jej kulminacyjne punkty. Wybuch bomby w Hiroshimie, a także hitlerowskie obozy zagłady, upadek ustalonego porządku, rosyjską rewolucję i zwycięski komunizm na wschodzie, przebudzenie trzeciego świata. Znałam wiele sław, a także początki kubizmu, surrealizmu, egzystencjalizmu i sztuki abstrakcyjnej, co miało miejsce już 50 lat temu. W moim fachu widziałam stare sławy malarskie zmieniające się w gwiazdy i grzęznące w pochlebstwach i fortunie, a wreszcie u innych stwierdzałam nonkonformizm. Co z tego wszystkiego pozostaje na gruzach świata? Chmury, obłoki, mknące obłoki, drogi, nie wiem, nie umiem wypowiedzieć tego <laughs> nazwiska, lecz z winy ludzi nasycone radioaktywnością, ostatni ślad ich przemijającego panowania. Pozycja jest obowiązkowa dla miłośników sztuki, bo tutaj naprawdę jest dużo fajnych, ciekawych informacji i pani Sylwia naprawdę zrobiła kawał dobrej roboty, jeżeli chodzi o zgłębienie tematu. Jedyne, czego mi tutaj zabrakło, to troszeczkę takiego głębszego podsumowania. Ja osobiście bym właśnie czegoś takiego oczekiwała, może takiego trochę zebrania tych wszystkich historii i wyciągnięcia jakiejś puenty. Chociaż z drugiej strony właśnie tą puentę to każdy czytelnik może w sumie sobie <laughs> wyciągnąć sam. Ale mi tutaj osobiście właśnie brakowało jeszcze może takiego jednego rozdziału. Pod koniec książki są zawarte zakończenia życiorysów naszych bohaterek. Mamy tutaj też taki rozdział zakończenie, ale no on jest zdecydowanie za mały jak dla mnie. Druga rzecz, do której mogę się przyczepić, to są powtórzenia. Jak dla mnie bardzo dużo jest tu powtórzeń i to troszeczkę mnie denerwowało. Pewne informacje o danej malarce są powtarzane w różnych częściach książki, ale nie tylko o danej malarce, ale na przykład o danej epoce, o danej kulturze, czy właśnie o tej, czy o Francji, czy o, nie wiem, o wystawie z 1900 roku, tej wystawie światowej. Te powtórzenia dla jednych mogą być ciekawe, bo utrwalają jakby <laughs> informacje, ale dla mnie, no, mnie troszeczkę denerwowały. Te powtórzenia to jedyny minus tej pozycji według mnie. Poza tym naprawdę nie ma się czego doczepić. Gorąco polecam lekturę. Jak szukacie czegoś ciekawego, to jak najbardziej ta książka będzie dla Was. Na pewno będzie super na prezent, na przykład dla kogoś, kto interesuje się sztuką, kogoś, kto na przykład studiuje na ASP, kogoś, kto lubi <laughs> historię sprzed wieku, to jak najbardziej polecam.